Jest to pierwsza recenzja wideo gry na moim kanale. Dodatkowo jest to tytuł wyjątkowy, ponieważ jego autorem jest Chaos Group Games, amatorska grupa zajmująca się tworzeniem polskich visual novel. Nie przedłużając, zapraszam do materiału o synchronizacji. Jedziemy z tematem. Gra jest amatorska i podkreślam to celowo, ponieważ jest to jeden z jej największych atutów. Dlaczego tak uważam? Ponieważ jeżeli grupa ludzi zbiera się i jest zdeterminowana do zrobienia czegoś oraz motywacją nie są pieniądze, a szeroko pojęty idealizm lub sztuka, wtedy wychodzą najlepsze rzeczy. Tak samo jest w tym właśnie przypadku. Gra, o której dzisiaj wam opowiem, jest obecnie powiedzmy w wersji demo i nawet w tej okrojonej formie czas jej przejścia to mniej więcej sześć do ośmiu godzin. Jest to o tyle istotne, że niektóre gry komercyjne w swoich pełnych wersjach mają tyle samo lub nawet mniej kontentu. Ogromny kciuk w górę, szczególnie, że gra to visual novel, czyli jej główna i praktycznie jedyna zawartość to historia, a zrobienie opowieści na tyle czasu to nie jest łatwa sprawa. Co do samej fabuły, to raczej ograniczę się jedynie do zacytowania krótkiego opisu od samych twórców. Odkryj, co łączy obie historie. Wejdź do synchronizacji i wyrusz w podróż. Wątpliwości, dylematy, obietnice, nadzieja, walka, wolność. Gdy rozpoczyna się proces synchronizacji, czas i rzeczywistość przestają być tym, czym były. Od siebie jeszcze tylko dodam, że ścieżki rozgrywki są dwie, a historia jest z gatunku sci-fi. I nie jest to akurat mój ulubiony gatunek. Ja zdecydowanie wolę fantasy lub urban fantasy, ale moje preferencje nic nie zmieniają w przyjemności, jaką miałem z grania. Tytuł ma specyficzny styl graficzny, do którego trzeba się przyzwyczaić. Nie mam mu nic do zarzucenia, po prostu czasem coś mi nie pasowało w postaciach. Może to proporcje są jakieś takie dziwne, a może same twarze nienaturalnie puste. Niestety nie byłem w stanie skonkretyzować co, więc finalnie uznałem, że to po prostu jakaś tam wizja artysty, styl lub brak doświadczenia w projektowaniu tego typu rzeczy. Nie mam pewności, czy za projekt graficzny synchronizacji odpowiadały te same osoby, co za wcześniejsze produkcje chaosu, ale jeżeli mam rację, to widać, że ogólnie poprawił się kunszt i jakość. Jeżeli za to nie mam racji, to no cóż, wtedy po prostu identyfikacje są podobne, co w sumie też jest jakimś plusem, bo tworzy swego rodzaju markę. Taki ogólny styl grupy. Co do teł, to nie ma się o co czepiać. Są fajnie wykonane, w takim lekko surrealistycznym stylu, klimatyczne, gdzie klimat jest wymagany. Teraz przejdziemy do kilku rzeczy, które nie bardzo mi się podobały. Zacznijmy od samego scenariusza i dialogów. Wiem, że napisanie takiego kolosa jest trudne i czasochłonne, a zachowanie w tym jeszcze jakiejś logiki to już wyższa szkoła jazdy. Niestety czasami linie dialogowe czy didaskalia brzmiały trochę infantylnie, czasami również lakonicznie. Gdybym miał zgadywać, to powiedziałbym, że scenariusz odrobinę przerósł twórcę. Nadal jednak chapeau bas za efekt finalny, który pomimo kilku zgrzytów jest nadal dość spektakularny. Druga sprawa, którą mam do zarzucenia produkcji, to dubbing, który niestety jest jak dla mnie najsłabszą rzeczą z całej gry.
Ekipa, jesteście wielcy, że w ogóle to zrobiliście. Niestety do glorii chwały, splendoru i czerwonych dywanów trochę drogi wam jeszcze zostało. Najogólniej rzecz ujmując, bardzo rzuca się w oczy to, że dialogi były nagrywane przez amatorów. Nie jest to niczym dziwnym, bo w końcu projekt jest amatorski. Niemniej bardzo w oczy, a raczej uszy, rzucała się jakość nagrań, która była trochę w cały świat oraz często wyprane z emocji teksty. Widać było, że kolejne linie dialogowe były nagrywane oddzielnie, może nawet czasami nie w sekwencji, efektem czego był niestety nierówny klimat wszystkich nagrań. Połączenie tego wszystkiego dawało miejscami strasznie suche dialogi z często zupełnie odmienną temperaturą poszczególnych wypowiedzi. Trochę się czepiam, bo jak już mówiłem, nagrania nie są robione przez profesjonalistów w studiu, ale to w końcu recenzja, prawda? No, cieszę się, że się rozumiemy. Moja ocena: cztery gwiazdki na pięć możliwych. Gra jest fajna, przyjemna, wciągająca i co najważniejsze, mega dopracowana jak na standardy produkcji amatorskich. Olbrzymi kciuk w górę dla całego chaosu za wykonanie. Oczywiście z całego serca polecam zainteresować się tytułem i zagrać, bo dostajecie go w naprawdę atrakcyjnej cenie, za zero złotych. Nigdy nie wiadomo, może akurat ta produkcja rozpali w was miłość do visual novel. Oczywiście nie mogę tak bezwarunkowo słodzić, ponieważ nie obyło się bez kilku wpadek, o których mówiłem. Jest moim zdaniem trochę rzeczy do poprawy w przyszłości, ale to jak zawsze i wszędzie. Drogie chaoski, kawał znakomitej roboty za wami i oczywiście drugie tyle jak nie więcej przed. Trzymam za was mocno kciuki, ponieważ wiem, jak ciężko jest takie rzeczy robić, a tym bardziej je skończyć. Teraz już nie pozostaje mi nic innego, jak czekać na pełną wersję tej gry, jak również wszystkich kolejnych. Tak, dobrze słyszeliście. Kolejnych. Pewien ktoś wygadał mi się kilka dni temu, że synchronizacja to nie jedyny tytuł, jakiego możemy się w tym roku spodziewać od chaosu. I jestem z tego powodu mega bardzo zadowolony. Jeżeli interesuje was więcej treści ode mnie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Nie wstydźcie się, wiem, że tego chcecie.